Witajcie w podcaście Zrównoważony rozwój przedsiębiorstw rodzinnych. Z pierwszego odcinka mogliście się dowiedzieć, co wspólnego mają przedsiębiorstwa rodzinne ze zrównoważonym rozwojem. Poznaliście także sposób, w jaki można mierzyć zrównoważony rozwój firm. W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam o tym, jak polskie przedsiębiorstwa rodzinne oceniają swoje działania w trzech wymiarach zrównoważonego rozwoju. Przedstawimy Wam wyniki badań z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, których celem była diagnoza stanu zrównoważonego rozwoju przedsiębiorstw rodzinnych w Polsce. Próbowaliśmy odpowiedzieć na pytanie, jakie czynniki warunkują zrównoważony rozwój przedsiębiorstw rodzinnych? W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku podjęliśmy się trudnego zadania, jakim jest przeprowadzenie badań ankietowych. Udało nam się zebrać odpowiedzi od sześciuset firm, które samodzielnie deklarowały, że są przedsiębiorstwami rodzinnymi. W poprzednim odcinku mówiliśmy, że nie istnieje jedna, przyjęta przez większość badaczy definicja firmy rodzinnej. W związku z tym, jeżeli firma odpowiedziała pozytywnie na pytanie, czy postrzegają Państwo swoje przedsiębiorstwo jako przedsiębiorstwo rodzinne, to braliśmy ją pod uwagę w naszym badaniu. Mieliśmy możliwość zbadać różnorodne firmy z wielu branż, działające zarówno na wsi, jak i w miastach. W badaniu uwzględniliśmy przedsiębiorstwa, które dopiero zaczynają swoją działalność, jak i te, które mają długą historię na rynku. Wszystkie te firmy miały jedną wspólną cechę. Twierdziły, że są firmami rodzinnymi. To oznacza, że w swoich planach biorą pod uwagę nie tylko interesy związane z biznesem, ale także te związane z rodziną.
Jak wyglądało samo badanie? Ankieta była skierowana do właścicieli lub osób zarządzających firmami rodzinnymi. Zbieraliśmy odpowiedzi od maja do sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W sumie skontaktowano się z prawie czternastoma tysiącami podmiotów, spośród nich ponad trzynaście tysięcy odmówiło udzielenia odpowiedzi, a czterdzieści jeden przerwało udzielanie odpowiedzi w trakcie badania. Ostatecznie udało się zebrać sześćset w pełni wypełnionych kwestionariuszy ankiety. Jakie firmy udało nam się zbadać? Najmłodsza spośród badanych firm działała na rynku rok, a najstarsza miała sto czterdzieści jeden lat. Średni wiek przedsiębiorstw wyniósł trochę ponad dziewiętnaście lat. Większość firm świadczyła usługi. Trochę mniej firm zadeklarowało działalność produkcyjną, handlowo-usługową oraz handlową. Nieco ponad sto określiło swoją działalność jako inną kombinację handlu, usług i produkcji. Większość firm, które wzięło udział w badaniu, to spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Mniejszość stanowiły spółki jawne, spółki komandytowe oraz akcyjne. Pozostałe firmy działały w innych formach prawnych. Średnia liczba pracowników w badanych firmach rodzinnych wynosiła około siedemdziesiąt osób. Jednak niektóre podmioty były prowadzone tylko przez właściciela, podczas gdy inne zatrudniały nawet kilka tysięcy osób. Mamy nadzieję, że już wiecie, jakie przedsiębiorstwa wzięły udział w badaniu. Teraz powiemy Wam, co badaliśmy i jakie były tego wyniki. W poprzednim odcinku opowiedzieliśmy Wam o tym, w jaki sposób można mierzyć zrównoważony rozwój, to znaczy na jakie elementy trzeba zwrócić uwagę w działalności przedsiębiorstwa. Podczas naszego badania zapytaliśmy firmy, na ile oceniają swoją aktywność w tych obszarach w skali od jeden do pięciu. Badane firmy prowadzone przez rodziny uważają, że najwyżej oceniły aspekt ekonomiczny zrównoważonego rozwoju, dając mu średnio ocenę cztery i czterdzieści trzy setne. Niższe noty przyznali działaniom na rzecz środowiska, oceniając swoje zaangażowanie w ten obszar na cztery i piętnaście setnych. Natomiast najmniej istotny był dla nich wymiar społeczny, który uzyskał średnie oceny na poziomie trzy i osiemdziesiąt sześć setnych. Przyjrzyjmy się temu, co złożyło się na ten wynik. Zacznijmy od wymiaru, który otrzymał najwyższe oceny, czyli ekonomicznego.
Najwyższą notę otrzymało stwierdzenie, że firma dokłada szczególnej staranności, aby oferować klientom produkty lub usługi wysokiej jakości. Na drugim i trzecim miejscu znalazły się stwierdzenia dotyczące spełniania standardów jakościowych oraz dążenie do budowania stabilnych relacji z dostawcami. Natomiast wśród najniżej ocenianych stwierdzeń znalazły się te dotyczące procedur reklamacji czy stosowania szerszej gwarancji na produkty. Ponadto przedsiębiorstwa najniżej oceniały to, że ich działalność zasługuje na wsparcie publiczne. Pokazuje to, że badane firmy rodzinne skupiają się głównie na dwóch rzeczach: jakości swoich produktów lub usług oraz relacjach z dostawcami i klientami. Natomiast mniej uwagi poświęcają możliwościom otrzymania wsparcia lub pomocy ze strony instytucji publicznych. To oznacza, że gdy starają się działać zgodnie z zasadami zrównoważonego rozwoju, to głównie bazują na swoich własnych środkach i działaniach wewnętrznych. Teraz pokażemy Wam szczegółowe wyniki w ramach drugiego najwyżej ocenianego wymiaru, czyli środowiskowego. Najwyższą notę cztery i czterdzieści dwie setne otrzymało stwierdzenie wskazujące, że przedsiębiorstwa wykorzystują pojemniki i opakowania, które można poddać recyklingowi. Na kolejnych miejscach znalazły się opinie o skłonności do używania, kupowania lub produkowania towarów przyjaznych dla środowiska, ocenione na cztery i trzydzieści cztery setne, oraz o oszczędzaniu energii w celu zwiększania efektywności, ocenione na cztery i trzydzieści dwie setne. Natomiast wśród stwierdzeń o najniższych ocenach znalazły się te dotyczące stosowania surowców i materiałów o niskim wpływie na środowisko, ocenione na trzy i dziewięćdziesiąt siedem setnych, oraz uczestnictwa w działaniach związanych z ochroną i poprawą środowiska naturalnego, ocenione na trzy i dziewięćdziesiąt cztery setne. Oznacza to, że badane firmy rodzinne chętnie podejmują działania, które przynoszą im korzyść, takie jak oszczędzanie energii. Jednocześnie zwracają uwagę na to, żeby swoją działalnością nie szkodzić, wykorzystując produkty ekologiczne czy nadające się do recyklingu opakowania. Z kolei są najmniej zainteresowane włączaniem się w działania mające na celu ochronę i poprawę środowiska naturalnego, które są organizowane przez różnego rodzaju instytucje. Na końcu kilka słów o najniżej ocenianym wymiarze społecznym. Przedsiębiorstwa rodzinne najwyżej oceniły siebie za prowadzenie aktywnego dialogu z pracownikami. Ocena cztery i trzydzieści dziewięć setnych.
Nieco niżej została oceniona pomoc firm w pogodzeniu życia zawodowego i osobistego przez pracowników, ocena cztery i trzydzieści siedem setnych. Trzecim najlepiej postrzeganym aspektem było poważne traktowanie inicjatyw pracowniczych przez kierownictwo, ocena cztery i dwie dziesiąte. Natomiast wśród najniżej ocenionych elementów znalazły się zaangażowanie w tworzenie miejsc pracy, ocena trzy i trzynaście setnych, zachęcanie pracowników do udziału w wolontariacie lub pracy z organizacjami pozarządowymi, ocena trzy i jedna dziesiąta oraz wsparcie zatrudniania osób zagrożonych wykluczeniem społecznym, ocena trzy i dziewięć setnych. Oznacza to, że badane firmy rodzinne skupiają się głównie na budowaniu relacji społecznych wewnątrz firmy i interakcjach ze swoimi pracownikami. To pomaga w tworzeniu kapitału społecznego, budowaniu więzi, a także tworzeniu grup wyznających podobne wartości. Należy jednak zauważyć, że przedsiębiorstwa często ograniczają się jedynie do wewnętrznych działań o charakterze społecznym. Firmy najniżej oceniały swoją aktywność, która wymagałaby interakcji z otoczeniem. Z dzisiejszego odcinka dowiedzieliście się, jak przedsiębiorstwa rodzinne oceniały swoje działania w ramach trzech wymiarów zrównoważonego rozwoju. Natomiast w kolejnym odcinku pokażemy Wam, jakie elementy zdecydowały o większym zaangażowaniu przedsiębiorstw rodzinnych w zrównoważony rozwój. Tymczasem zapraszamy na naszą stronę internetową biznes i rodzina kropka p l, skąd możecie pobrać pełny raport dotyczący naszych badań nad zrównoważonym rozwojem firm rodzinnych. Zapraszamy też na nasz profil na Facebooku facebook kropka com ukośnik przedsiębiorstwa rodzinne. Dziękujemy za uwagę.